Cześć, kochani, Was serdecznie w kolejnym filmiku haulu zakupowym, drugim z rzędu na moim kanale. E, a to z tego względu, jak Wam właśnie zapowiadałam filmik wcześniej, mam dla Was e, haul taki kolorówkowo-pielęgnacyjny z wyprzedaży z Boxing Day. Mimo że nie do końca zawsze z wyprzedaży, ale za chwilę Wam opowiem, e, skąd mam jakie produkty, dlaczego się nie zdecydowałam, jakie były ceny promocji i tak dalej. Chciałam kręcić w salonie też drugi filmik, ale to było jakieś dwie godziny temu. Szymon miał focha i stwierdził, że nie będzie jeszcze nagrywała w tym momencie, także musiałam przestać, poczekać na lepszy moment, dać mu kolację i po prostu wziąć się za nagrywanie i sugerujcie się godziną, którą, która jest na zegarku, bo zegarek mi od jakiegoś tygodnia stoi. Szczęśliwi czasu nie liczą również w sypialni. Także jeśli jesteście ciekawi, co znajduje się w tych czterech magicznych pudełkach, zapraszam Was do oglądania. Może na sam początek zamówienie ze stronki Look Fantastic. Ogólnie Wam powiem, jaka była promocja na stronie. Na stronie było minus piętnaście procent po wpisaniu kodu rabatowego oraz promocja przy wydaniu powyżej pięćdziesięciu pięciu funtów dostawało się kosmetyczkę z miniaturami gratis. Kosmetyczka to była taka e, niespodzianka, nie wiedzieliśmy, co będzie jej zawartością, oraz też od jakiejś kwoty chyba piętnastu funtów jest darmowa wysyłka. E, Ja wrzuciłam do swojego zamówienia dwa produkty, już one opierały na kwotę równą właśnie pięćdziesięciu pięciu funtów. E, Wpisałam kod, wyszło te pięć funtów taniej, czy tam siedem, e, i musiałabym dołożyć jakby tą różnicę, żeby dostać ten zestaw miniatur, tak była darmowa wysyłka, także kod po prostu wycofałam, żeby dostać miniatury. Także Wam pokażę, co tutaj się e, znajduje w moim e, zamówieniu. Pierwszym produktem jest Estée Lauder Estée Lauder Double Wear Light, odcień jeden zero, czyli podkład, ta lżejsza wersja standardowego po prostu Double Wear. Ten znajduje się trochę bardziej, myślę, przyjaznym opakowaniu, ponieważ tutaj jest tubka z takim właśnie złotym opakowaniem. Powiem Wam, że jeszcze tego odcienia nie swatchowałam, co zresztą nawet widzicie, bo tutaj jest on zalokowany, odcień jeden kropka zero S P F dziesięć. Na pewno jutro będziemy sobie kręcili test. Pierwsze wrażenie, ja powiem Wam, że już nie pamiętam, czy miałam e, próbki, czy nie miałam próbek. Miałam wersję standardową i byłam z niej bardzo zadowolona. E, chciałam jakiś taki właśnie podkład długotrwały, e, na większe wyjścia. Oczywiście Missha M Perfectowe również się świetnie sprawdza, ale miałam ochotę na, e, na ten podkład już naprawdę od dłuższego czasu, dlatego się na niego zdecydowałam. Powiem Wam, że mnie od razu kupuję. Moment. Kupują opakowania, które są takie bardzo, e, widać, że są ekskluzywne, trochę bardziej wysoko e, półkowe. W środku też są wytłoczone inicjały e, Estée Lauder. Powiem Wam, że to jest taki haul na bogato, to nie są raczej jakieś takie tanie rzeczy, e, to są takie perełki, na które po prostu miałam ochotę, na które się skusiłam. Także to pierwszy produkt i drugi produkt, e, który od dawna o nim marzyłam, już w ogóle Katosu go pokazywała i też wiele innych youtuberek, które oglądam, polecały ten produkt, to jest Oskia, tak w takiej świątecznej edycji, w świątecznym opakowaniu. Tutaj otwieramy produkt, już ma to swoje, ma to swoje standardowe opakowanie Oskia London. To są produkty naturalne z bardzo wysokiej jakości składników i to może jak już kojarzycie po opakowaniu, to jest właśnie żel do oczyszczenia twarzy, żel, który zamienia się w taką właśnie masę olejkową po kontakcie z wodą, sto mililitrów, także myślę, że całkiem spore i na pewno będzie to wydajne opakowanie, dziewięć miesięcy na zużycie i tutaj naprawdę bardzo mamy ciekawy skład tego, tego produktu. Już Wam mówię, co my tutaj mamy, jakie składniki aktywne: witamina A, witamina B dwa, witamina C, e, minerały, magnez, enzym z dyni, enzym z ogórka, tutaj jeszcze mam omega sześć, bez parabenów, kolorantów, silikonów, substancji właśnie takich zapychających, także jestem tego produktu niesamowicie ciekawa. Ja Wam zostawię linki do wszystkich produktów, które Wam e, pokazuję. Niestety, niestety, niestety e, on będzie musiał jeszcze trochę poczekać na swoją kolej, ponieważ mam jeszcze bardzo dużo olejku do demakijażu z Resibo, który też nie ma zbyt długiej daty e, przydatności. Nie chcę tych produktów e, dwóch otwierać, ale jestem z niego bardzo zadowolona e, i nie mogę się już doczekać właśnie używania, bo ja naprawdę uwielbiam demakijaż, uwielbiam takie fajne produkty do demakijażu e, i ogólnie lubię ten cały proces, także e, Oskia, koniecznie dajcie znać, czy, czy ten produkt znacie.
Teraz Wam pokażę, co było.
E, właśnie tej kosmetyczce, tak powiem, że kosmetyczka ogólnie e, uboga, bo to jest taki lniany, e, lniany worek. Spodziewałam się chociaż jakiejś ładnej kosmetyczki, ale w środku zawartość jest całkiem fajna. Czy ona jest faktycznie warta pięćdziesiąt funtów? E, tego jeszcze nie sprawdzam. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, pięć, pięć produktów, z czego dwa moim zdaniem są takie trochę słabe. E, ale zacznijmy od tego, który mnie cieszy. Marka Ev Evlom, nie mam bladego pojęcia, jak to się powinno wymawiać. To jest na pewno marka taka wysokopółkowa, jeśli chodzi o pielęgnację. Ja te produkty kojarzę, nawet na wyprzedaży były bardzo drogie. To jest Morning Time Cleanser. Produkt jest jeszcze zamknięty, czyli oczyszczacz właśnie do porannego mycia, mycia buzi. Coś zrobiłam źle, a nie, to się tak otwiera. Popatrzcie, w ten sposób, że tutaj przekręcamy i tutaj produkt się będzie wydobywał. Jestem go bardzo ciekawa, pięćdziesiąt mililitrów, czyli taka naprawdę bardzo duża próbka na spróbowanie. Dajcie też koniecznie znać, czy znacie te produkty, jak się one u Was sprawdzają. Może tutaj będę z boku sobie odstawiała. Dalej produkt marki, której nie znam, Kodash, nie mam Kodacz, Paris. To jest takie serum, które, które jest w takiej formie, to ona taka duża próbka perfum i tutaj mamy pojemności siedem mililitrów, czyli myślę, że całkiem taka spora próbka, bo to jest jakaś jedna trzecia standardowego opakowania.
Takie rozświetlające i energetyzujące serum numer trzy do twarzy. Nie mam, mówię wam, bladego pojęcia, co to jest za firma. Na pewno widzę, że to jest firma francuska. Skład jest dosyć długi. Będziemy go analizować przy momencie już jakby samego próbowania produktu. dwanaście miesięcy na zużycie, też proszę Was, dajcie znać, jeśli firmę znacie, napiszcie, co o niej sądzicie, ale myślę, że to taka całkiem fajna próbka. Ja postaram się sprawdzić wszystkie te jakby właśnie produkty, które Wam pokazuję i pozostawiam ewentualnie też linki do, do tych miniatur. Kolejnym produktem była taka miniatura z marki Murad. Powiem Wam, że miałam kilka produktów też z reguły miniaturek z tej firmy i byłam z niej bardzo zadowolona. I tutaj mamy e, e, kolagen przeciwzmarszczkowy. Produkt pięć mililitrów ma jakby widocznie po dwóch godzinach od aplikacji redukować jakieś tam pierwsze oznaki starzenia, jakieś pierwsze zmarszczki i tak dalej. Także produkt naprawdę bardzo ma ciekawy e, opis. Ja jakoś za bardzo nie mam go gdzie e, póki co sprawdzać, bo takich e, zmarszczek nie mam, także na pewno ten produkt sobie poleży i poczeka na jakieś gorsze, gorsze czasy. Skład jest bardzo długi, ale powiem wam, że widzę tutaj bardzo dużo olejków w składzie. E, olejków, ekstraktów właśnie e, rośliny. dwadzieścia cztery miesiące na zużycie od otwarcia, także produkt może poczekać. Mm, także marka Murad jest mi e, znana właśnie z beauty boxów, z miniaturek. Produkt, myślę, ciekawy, e, warty, e, warty wypróbowania, warty mojej uwagi. Tutaj zatyczka. E, I ostatnie dwa produkty, kredki. No kredek niby nigdy nie mało. E, Lord and Berry. Tu mamy dwie kredki, pierwsza to jest brązowa i czy to jest Nude Lip Liner. Aha, to jest do ust. No taki nude to nie jestem do końca przekonana. Dosyć taka średnia konsystencja, ale kolor nie jest aż taki zły. Dosyć ciepły, e, ciepły brąz. Na pewno się za jakiś czas e, spróbujemy, jak będzie wyglądał, także może aż tak źle nie będzie. Konsystencja e, dosyć twarda, ale przy tym mocno pigmentowana i trzeba jakoś tych ust za bardzo chyba będzie pocierać, także zobaczymy. I tutaj jest odcień zero, nie, trzy zero trzy pięć Nude Lip Liner e, Lord and Berry, taka, taka oto firma. Pierwsza, nie słyszałam o niej wcześniej. I drugi to jest chyba coś z brokatem. E, Sparkle Black pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa. Jest tutaj brokatu naprawdę, naprawdę sporo zatopionego. Zobaczcie. O, myślę, że to całkiem fajnie aparat oddaje, także nie wiem, zobaczymy. Nie wiem. Raczej taka kredka nie jest mi do niczego potrzebna. Ta brązowa już może prędzej, ale kolory całkiem fajne, także dobra, już przestaję psioczyć, bo to ma być e, open, bo nie open box, to ma być chyba pokazanie, co zakupiłam. E, dalej może O, chodź tutaj zamówienie ze strony Feelunique. E, na stronie Feelunique zakupiłam dwie rzeczy. E, tam jest taka promocja, że powyżej dziesięciu funtów jest darmowa wysyłka na cały świat. Także dziewczyny, jeśli macie ochotę na coś, czego nie możecie dostać, a mieszkacie w Polsce, warto na tę stronkę zaglądnąć. I też przy zamówieniu powyżej trzydziestu funtów, dwudziestu czy trzydziestu chyba, niech pomyślę, trzydziestu, e, możecie sobie wybrać dwie próbki, dlatego ja swoje zamówienie rozbijam na dwa, e, ponieważ no, chciałam, chciałam więcej próbek. Tutaj mamy e, jaką, jakieś kupony na pięć funtów off, także przykro mi bardzo, <laughs> nikomu tych kuponów nie pokażę, e, bo mam ochotę na pewno z tej promocji skorzystać. Także tutaj kupony sobie zostawiam i tutaj mam e, jedną dużą e, rzecz, która przyszła mi naprawdę w super fajnej puszce, którą na pewno wykorzystam e, lub będzie fajna, fajną opcją kiedyś na prezent. Marka Things, Phil Kingsley jest Wam chyba już myślę dosyć znana ode mnie z kanału, na pewno z jednego produktu, który też tutaj właśnie znajduje się w tej jakże fantastycznej puszce. E, I tutaj mamy Elasticizer, mamy dziesięć tubek po czterdzieści mililitrów, czyli czterysta mililitrów produktu. On chyba kosztował trzydzieści sześć funtów, także myślę, że cena całkiem ok, ponieważ ja siedemdziesiąt pięć mililitrów kupowałam za trzynaście, także to jest ogólnie wartość dziewięćdziesiąt funtów, o ile dobrze, dobrze pamiętam. Także zestaw, naprawdę zapas mam na kilka ładnych miesięcy. Bardzo lubię ten produkt, był też on w ulubieńcach roku dwa tysiące piętnastego, także myślę, że warto polować na takie duże zestawy, nawet na pół z przyjaciółką. Warto kupić, bo myślę, że jest naprawdę produkt warty uwagi. Za jakiś czas będzie pełna recenzja, także pucha, pucha jest, też myślę, że fajnie później ją wykorzystam, taka biała, myślę, że naprawdę całkiem, całkiem fajna. Także odstawiamy tutaj kolejny, kolejny produkt i właśnie w ramach próbek, bo tam było do wyboru, nie było zbyt dużo, ale wybrałam sobie z marki Phyto Paris, czy jak to się tam wymawia, to jest odżywka do włosów, ekspresowa odżywka do włosów zniszczonych, to jest aż dwanaście mililitrów, czyli myślę, że całkiem fajna próbka. I krem marki Jason, pamiętasz, co się jakoś wymawia, bo tutaj są jakieś kropeczki, nie wiem jakiej to jest marki firma, czy się jakiego, jakiego pochodzenia w sensie, chyba angl-, chyba brytyjskiego, jason kropka co kropka U K. W każdym bądź razie to jest naturalny krem z witaminą C, e, przeciwzmarszczkowy, nawilżający, bez parabenów, ogólnie bez chemii. E, także tak wygląda próbka. Tutaj też widać, e, jak wygląda e, opakowanie tego, e, u, tego kremu. Ja tą firmę ogólnie kojarzę też z Kingą, z kanału The Pink Room, ponieważ Kinga bardzo lubi e, żel do demakijażu, żel do mycia twarzy ogólnie z tej marki. Chciałam go kupić, ale jakoś nie mogłam znaleźć, dopiero później Kinga wysłała mi linka, długa historia, ale na pewno jakiś czas też zakupię. I jeszcze jedną Pudełko właśnie ze strony The Feel Unique, czyli czuj się wyjątkowo. Czuj się wyjątkowo. E, drugie opakowanie, tak? Już coś tam widzicie, coś, o czym Wam mówiłam, żebym chciała. E, I może zacznijmy od próbek tym razem. E, próbki są dwie te same, ponieważ chciałam trochę bardziej wypróbować krem. Także krem również marki Jason oraz odżywka e, do włosów marki Phyto. E, I mamy tutaj, tadam, tadam, kolejną paletkę marki Urban Decay. To jest paletka, którą zaprojektowała Gwen Stefani. Powiem Wam, że fantastyczna jest ta paletka. Ja ogólnie myślałam, że ona jest trochę większa. E, pokażę Wam może, jak ona wygląda do e, innych paletek z Naked. Także ona jest na pewno, e, na pewno krótsza. Coś, coś takiego tak wygląda. E, to jest paletka, która w oryginalnej cenie kosztuje czterdzieści funtów, była minus dziesięć procent, trzydzieści sześć funtów za nią zapłaciłam e, z darmową wysyłką. E, na pewno będzie, recen-, będzie osobny filmik ze swatchami, z pierwszym wrażeniem, z makijażem i na pewno będę Was molestowała tą paletką. Długo nie robiłam żadnych makijażu oczu, ale od kiedy zobaczyłam tą paletkę w takim chyba e, First Impression Friday u e, Grave Younger, to sobie pomyślałam, wow, muszę to mieć. E, to jest paletka od podstaw jakby projektowana przez Gwen Stefani razem z właścicielką marki Urban Decay, ponieważ to są przyjaciółki. Wszystko jest projektowane przez Gwen. Tutaj właśnie te linie. Tutaj fajnie wygląda jak taka blaszka, w środku jest różowa w białe kropki, bo różowy to ulubiony kolor właśnie Gwen Stefani. I paletka, uwaga, nadjeżdża, wygląda w ten sposób, złota, z takimi jakby czarnymi kropkami w środku. Tutaj mamy logo Urban Decay, zresztą to jest taka właśnie, nie wiem, czy to jest płytka, czy plastik, ale takie wygląda jak taka, e, coś takiego metalowego. Z tyłu również jest złota, mm, e, złota. E, I co, już Wam pokażę może, jak wygląda w środku. W środku jest naprawdę bardzo duże, ogromne lusterko, co jest myślę ogromnym plusem tej paletki. E, mamy również, e, nie wiem, czy tu będzie widać napis Magics in the Makeup. Mm, i już Wam pokazuję może, jak wyglądają cienie. Cienie myślę, że są naprawdę przepiękne. Powiem Wam, że ja sobie już je dosyć porządnie e, wymacałam. Naprawdę jestem bardzo podekscytowana, już nie mogę się doczekać e, pierwszych makijaży. Tutaj mamy takie cienie w wykończeniu metalicznym, pięć cieni matowych, trzy cienie, które są jakby w stałej ofercie marki, reszta to są cienie, które są zaprojektowane, dosyć takich dużo neutralnych cieni, ponieważ kiedy myślimy o makijażach Gwen Stefani, jeśli śledzimy gwiazdy i tak dalej, to wiemy, że ona zawsze ma takie neutralne oko, z reguły z jakimś akcentem. Ogólnie nazwy, nazwy cieni są związane na przykład ogólnie z jej życiem, z jej karierą, z, z Utworami zespołu No Doubt, e, także na, na jest cień, który się nazywa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, to jest właśnie ten taki zielono-limonkowy, to jest cień, e, czyli e, o nazwie, to jest nazwa rok założenia, założenia zespołu. Tutaj oczywiście mam lampy, także tutaj mieć na to e, poprawkę, ale cienie są naprawdę bardzo, bardzo fajne, super konsystencja, trochę inna konsystencja niż e, standardowych cieni z Urban Decay, które znam, ale swatch po swatchu przejedziemy przez tą paletkę. Wykonamy sobie makijaż dzienny, wieczorowy, karnawałowy na pewno, bo tutaj te, ten niebieski, taki Royal Blue o nazwie Danger na pewno nam to <laughs> ułatwi. No patrzcie na to, no pigmentacja jest e, miazga. Powiem Wam, że bardzo jestem zadowolona i ta paletka też trochę waży, nie jest jakaś taka lekka czy pusta, także na pewno czujemy e, hajs, który na nią wydaliśmy, także postawimy ją sobie też tutaj tak może u góry, żeby było, e, było widać. I tak zastanawiałam się, co będzie e, w jakąś, jakimś prezentem, bo zawsze do paletek Urban Decay, no powiem wam, że te cienie są naprawdę przepiękne. E, do paletek e, cień zawsze były jakieś gratisy i tutaj mamy kolejny produkt, który Gwen Stefani wypuściła lub wypuściła, naprawdę zaprojektowała. E, pomadki i tutaj mamy cztery e, próbki, cztery próbniki e, kolorów.
To są właśnie.
Je też Wam chętnie pokażę w jakimś e, filmiku. E, bardzo ciekawy ten tutaj jest fajny taki fiolet z, może to wyciągnę, fiolet z odrobiną e, o, niebieskiego. Myślę, że coś, coś takiego dosyć ciekawego. W naszym świetle to trochę jest efekt przekłamań. W każdym razie mamy e, bordo, e, czerwień, nude oraz fiolet, takie <laughs> tabletki. Tabletki. Myślę, że super opcja, żeby sobie e, sprawdzić kolor, jak do nas e, pasuje, też właśnie w fajnej formie zapakowane. Także to jest moje trzecie, tak już mówię, trzecie, trzecie z czterech e, zamówień online oraz zamówienie, które, które kupiłam e, po, e, po Boxing Day. Od dawna marzyłam o jakimś produkcie marki Hourglass e, i bardzo na początku obstawiałam dosyć mocno tą paletkę e, limitowaną, która już jest naprawdę na chyba dwóch stronach jeszcze dostępna, przynajmniej ja ją znalazłam, gdzie mamy sześć produktów, e, miniaturek, ale wszyscy mówili, że to jest tak obkrojone, tak małe rozmiary, e, że się tego nie opłaca kupić. Ja myślałam, że w sumie dla mnie to jest fajna opcja, żeby sobie te produkty popróbować, bo tak naprawdę e, przez całe swoje życie zużyłam do końca jeden bronzer, e, był to bronzer z Maca Harmony, chyba żadnego różu w życiu nie zużyłam, chociaż nie zużyłam, ale w sumie dlatego, że mi się bardziej skruszył, taki z Collection, e, Natural Collection. W każdym razie no, bardzo ciężko mi zdaniem jest zużyć takie produkty, jeśli ma się ich sporo. Ja jestem minimalistką kosmetyczną, nie mam zamiaru mieć jednego różu, jednego bronzera, lubię te produkty próbować e, i też Agnieszka Nisia z Londynu bardzo polecała tą paletkę. Uważam ogólnie, że była przepiękna i byłam skłonna wydać taki, taką kasę, ale później tak sobie myślę, zaczęłam oglądać swatche w internecie, jakieś tam tutorial, tutoriale na YouTubie, e, dużo było takich e, niezbyt pochlebnych recenzji, jak ja zbyt dużo się nasłucham czegoś negatywnego na temat jakiegoś produktu, który jest drogi, bo to nie jest, jak nie wiem, nawet M A C, który jest taki coś pomiędzy, że kosztuje piętnaście czy osiemnaście funtów i dobra, to jak nie będę używała, to nie, ale to już jest sześć dych, także naprawdę bardzo dużo.
Dlatego zdecydowałam się na coś innego z marki Hourglass. E, zamówiłam na stronie John Lewis e, z taką opcją, że dwa dni później mogłam odebrać w e, Waitrose, w tym właśnie punkcie obsługi klienta, bo czekałam dwa dni, zapłaciłam dwa funty za tą przesyłkę, bo nie było z tamtej strony John Lewis opcji jakby darmowej wysyłki, co dla mnie jest zdzierstwem przy takich zakupach, no ale dobra, niech będzie. Mm, bo normalna opcja to była chyba wysyłka za trzy i pół funta i trzy do pięciu dni roboczych plus jeszcze czas na spakowanie, także mówię, nie wytrzymam, chcę mieć ten produkt jak najszybciej. Także jak ja to zamykam, już Wam pokażę, jak, co sobie zamówiłam w ogóle i tak dalej, bo jeszcze tego Wam e, nie powiedziałam. Także w takim wielkim pudełku jedna, jeden mały kosmetyś. I tutaj mamy Hourglass Ambient e, Light Blush, czyli po prostu e, róż. E, powiem Wam, że róż jest naprawdę spory wybór i niesamowicie jest ciężko jakiś odcień wybrać. Z tego względu, jeszcze powiem Wam może, że wybrałam odcień e, Dim e, Infusion, który tutaj, o proszę, mamy nazwę. Z boku ogólnie bardzo taki elegancki, fajny kartonik. E, jeśli chodzi o gramaturę produktu, e, to to jest cztery przecinek dwa grama. E, I już Wam może jeszcze pokażę opakowanie, trochę więcej po nim, o nim poopowiadam, bo myślę, że, że na zasługuje na chwilę. To jest takie złoto-miedziane opakowanie, w którym się wszystko odbija. Jest dosyć e, lekkie, takie w sumie puste, plastikowe. Myślałam, że to będzie coś takiego cięższego, bardziej na bogato, że tak powiem. E, dwanaście miesięcy na zużycie, myślę, że to jest raczej e, nierealne, ale opakowanie jest naprawdę ładne, ale takie dosyć e, lekkie. Lustereczko i tutaj mamy odcień różu. E, powiem Wam, że z tymi różami jest taki problem, że nigdy nie wiemy, e, co się nam trafi, jeśli kupujemy online, bo nigdy nie wiemy, jak ten pigment będzie wymieszany. I kiedy ja to zobaczyłam i zaswatchowałam Cię pierwszy raz, mówię, przecież tego w ogóle nie widać. W ogóle, praktycznie tego w ogóle nie widać. E, kiedy oglądałam swatche w internecie tego e, odcienia, on dawał taki e, poblask, taką naturalność. Pokażę Wam, dlaczego go e, wybrałam. Mam z paletki, tutaj już wracam, mam z paletki, która kosztowała w sumie cztery, cztery funty z H and M-u. Taki odcień różu, który wygląda bardzo świeżo, którego na buzi nie widać. To jest ten odcień takiego jasnego różu, który na policzkach po prostu bardzo ładnie się błyszczy. I myślę Wam, powiem Wam szczerze, że to jest coś podobnego, tylko że to kosztowało cztery funty, a to kosztowało dwadzieścia osiem plus dwa za wysyłkę, czyli trzy dychy, a to kosztowało, no, funta można powiedzieć, bo jest jeden w przeliczniku. No ale dobra, zobaczymy. Nie będę Wam tutaj robiła żadnych, może więcej swatchy. Zobaczymy sobie ten produkt razem. Może on, nie wiem, w dziennym świetle będzie trochę lepiej wyglądał, ale to jest coś naprawdę bardzo dla mnie zbliżonego, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o e, wykończenie, także spodziewajcie się testu tych produktów. Na pewno będzie test właśnie Estée Lauder, e, Gwen Stefani, paletki oraz tego różu z, e, z Hourglass. Dajcie mi tutaj sobie zrobić taki trochę oszukańczy test. Nie wiem, może trochę bardziej to wymieszałam, to trochę mocniej jest widoczny. W każdym bądź razie nie wiem. Zobaczymy koniecznie, dajcie mi znać, czy znacie te róże z, z Hourglass. Myślę, że to jest naprawdę genialny produkt na prezent, ale ciężko wybrać odcień, ponieważ w internecie jest masa swatchy. Każdy odcień tak naprawdę na, każdy wygląda trochę inaczej, bo to jest w zależności od tego, jaki produkt się nam trafi, jak wypiekany, z jaką domieszką e, którego z odcieni. No ogólnie wygląda bardzo ładnie, ale myślę, że to będzie coś ciemniejszego. Zobaczymy, czy to będzie ten efekt, którego pożądam, którego wymagam. Chyba nie mam jeszcze różu za trzydzieści funtów, no dwadzieścia osiem niech będzie. Także zobaczymy, czy będzie mój pierwszy, czy ostatni produkt, bo bardzo mam ochotę też na e, puder właśnie, e, chyba Moonstone, ten wykańczający. Także kochani, w ten sposób prezentuje się mój haul. Pozwólcie, że sobie tutaj jeszcze postawię mojego, moją ostatnią zdobycz. Tak prezentuje się mój haul z okolic Boxing Day, ostatni haul w tym roku, na bogato. Trochę zaoszczędziłam, ale niezbyt dużo, ale na taka promocja minus dziesięć procent zawsze kusi przy takich trochę wyższych cenach. Mam nadzieję, że razem się cieszycie na wszystkie nadchodzące testy i na paletkę. No powiem wam, że nawet jak ja nie jestem za niebieskim, to ten niebieski jest naprawdę taki konkretny i naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Także koniecznie zostawcie kciuk w górę, napiszcie mi, co wy upolowałyście na Boxing Day, czy robiliście jakieś zakupy online, czy jesteście z nich zadowolone i czy udało wam się trochę zaoszczędzić. A ja z tego miejsca już kończę, rozkładam moje nowe perełki na miejsce, biorę się za montowanie tego filmiku, a z wami się widzę, no nie, nie wiem kiedy się widzę, bo ten filmik to jest chyba filmik z pierwszego stycznia, także zobaczymy, zobaczymy, na pewno będą testy. E, także dobra kochani, ja już uciekam, buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa.